Umówmy się na Polskę. O tej książce i o pomyśle w niej zawartym na nową umowę społeczną rozmawiam już od kilku odcinków z pierwszej strony. Serdecznie zachęcam do tego, co było. Dzisiaj przyszedł czas na gospodarkę. Jak to wpłynie na Polskę? Jak to wpłynie na szanse rozwojowe? Między innymi o to zapytam mojego gościa.
Partnerem programu jest Credit Agricole, Twój bank pełen korzyści.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Szymon Glonek, Dziennik Gazeta Prawna z pierwszej strony, a ze mną na łączach jest pan Jacek Giedrojć, inkubator umowy społecznej, przedsiębiorca. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Dotąd y, mam wrażenie, że po każdych wyborach y, główną rzeczą, która była w zainteresowaniu zaplecza politycznego, szeroko rozumianego, to był podział wpływów w najróżniejszych spółkach Skarbu Państwa, najróżniejszych instytucjach, które właśnie no, mają wpływ na gospodarkę. Państwa pomysł, to co piszecie w książce, mówi też nie tylko o decentralizacji władzy, o decentralizacji instytucji, ale też o decentralizacji tej gospodarki na takim poziomie narodowym. I to może mieć, czy też zakładacie, że będzie miało bardzo duży wpływ na rozwój i na y, przyspieszenie też gospodarcze Polski. Jak?
Tak, no bez, bezspornie tak. Ja może, ja może zacznę od takiej troszkę długiej dygresji. Mianowicie um, brytyjski socjolog Ralph Dahrendorf, bardzo zresztą sławny, miał zwyczaj mówić, że komunizm był etapem pośrednim między feudalizmem a kapitalizmem. I dlaczego on tak uważał? Otóż uważał, że tam, gdzie feudalizm faktycznie przetrwał, w momencie, kiedy komunizm przyszedł, to komunizm, czy gospodarka centralnie planowana, była tym młotem, który rozwalał tradycyjne, skostniałe struktury, powodował indywidualizację i pozwalał na rozwój gospodarczy. Czemu o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że nawet najbardziej dysfunkcjonalna wydawałoby się polityka gospodarcza, czy doktryna gospodarcza, taka właśnie jak komunizm, potrafi pasować w jakimś miejscu i w jakimś czasie do realiów.
I inni autorzy, na przykład Tony Judt, analizowali to i pokazali, jak kompletnie dysfunkcjonalny był komunizm dla takich miejsc jak na przykład Morawy, czy Bohemia, czy Śląsk, a jak okazał się całkiem przydatny w takich miejscach jak na przykład Białoruś, czy Bułgaria, czy południowo-wschodnia Polska. I my dzisiaj mówimy coś podobnego. Słuchajcie, drodzy rodacy, my jesteśmy naprawdę różni i żadna strategia gospodarcza, która będzie wypracowana na poziomie centralnym, ona nie będzie dobrze adresowała potrzeb, wymagań y, różnych regionów, które znajdują się na tak różnym etapie rozwoju, a do tego charakteryzują się tak y, różnymi uwarunkowaniami kulturowymi, które z kolei powodują, że ludzie po prostu zupełnie czego innego oczekują. Czego innego oczekują w postaci dóbr i usług, które dostarcza y, sektor prywatny, ale też publiczny oczywiście. To tyle, tyle tytułem, tyle tytułem dygresji. Tak sobie pomyślałem, że mamy, nie, mamy całkiem niezły przykład dosłownie z ostatnich dni. Mianowicie prezydent Nawrocki zawetował ustawę o Parku Narodowym Dolnej Odry. Ten park cieszył się ogromnym poparciem mieszkańców powiatów, gmin województwa zachodniopomorskiego. Między innymi dlatego, a jeżeli chodzi o te gminy, to przede wszystkim dlatego, że to się wydawało po prostu całkiem dobrym przedsięwzięciem, jeżeli chodzi o rozwój gospodarczy, impulsem gospodarczym. Natomiast no, Nawrocki, Nawrocki tę ustawę zablokował, dlatego że większość jego wyborców, a pamiętajmy, że on w, w Zachodniopomorskim dostał niewiele ponad dwadzieścia procent głosów, natomiast większość jego wyborców pochodzi z południowo-wschodniej, powiedzmy, Polski, czy tak szeroko mówiąc, tak? No w, w Podkarpackim dostał w, w pierwszej turze ponad siedemdziesiąt procent. Więc on, odnosząc się do oczekiwań, do potrzeb kulturowych, ale też interesów ekonomicznych swoich wyborców, którzy znajdują się po drugiej stronie Polski, zablokował coś, co oczywiście pasuje kulturowo mieszkańcom północno-zachodniej Polski, ale w czym oni też upatrywali okazji gospodarczej. Czyli podsumowując, wracając jakby do punktu wyjścia, różne, różne regiony Polski formułują różne oczekiwania wobec tego, jak mają, jak ma wyglądać dobre życie. Mają też inne pomysły na to, jakie biznesy będą temu służyły, czy jakie polityki lokalne będą temu służyły. I nie ma sensu narzucać tak różnym regionom jednolitej polityki gospodarczej.
Mhm. No to jakby to miało wyglądać w tych regionach i, i jakby to miało się układać, jaka wolność w tej budowaniu tej polityki gospodarczej miałaby być? Rozmawiałem tutaj wcześniej na temat edukacji, rozmawiałem na temat służby zdrowia. No, rzeczywiście tam były konkretne przykłady, które miały doprowadzić do tego, że no, jeśli województwo konserwatywne czy chadeckie chce bardziej zająć się edukacją, nie wiem, H I T u, czy przysposobienia obronnego, czy jakichkolwiek takich rzeczy, a województwa bardziej liberalne chcą postawić na edukację zdrowotną, no to tutaj ta wolność będzie, natomiast minimum programowe, matematyka, fizyka, polski będą takie same. No a w kwestii gospodarki, jak doprowadzić do tego, żeby województwo, chociażby to, o którym pan powiedział, zachodniopomorskie, mogło realizować swoje cele, a nie doprowadziło to też do dysproporcji gospodarczych całego kraju, no i nie doprowadziło do bankructwa, no bo nagle Wielkopolska czy Śląsk będą bardzo bogate, a Podkarpacie, czy akurat Podkarpacie też jest dość bogatym regionem, no ale nie, Mazury będą biedniejsze, a do tego jeszcze budżet centralny będzie cały czas dziurawy albo na skraju bankructwa.
Znaczy, no, wie pan, wszystkie te, wszystkie te trzy rzeczy nie są możliwe naraz, bo to jest arytmetyczna niemożliwość, żeby wszyscy stracili na takiej reformie. Ale okej, rozumiem, rozumiem, do czego pan zmierza, więc wchodzimy trochę na ten, na ten teren fiskalny, w którym, który akurat nie jest moją domeną w, w I U S ie, ale tak, najkrócej rzecz ujmując, to lwia część dochodów strefy, sfery publicznej to są, to jest, to są składki, akcyza i V A T. I nasz projekt zostawia te daniny w sferze działania rządu centralnego. Natomiast mówimy rzecz następującą. Jeżeli województwa czy regiony mają stanowić, czy ich niezależność ma stanowić bezpiecznik dla autokratycznej władzy, czy nawet jeśli ta władza nie byłaby autokratyczna, ale, ale ignorowałaby potrzeby, czy takiej władzy, powiedzmy takiej demokratury, takiej władzy, która realizując interesy pięćdziesięciu jeden procent obywateli depcze interesy czterdziestu dziewięciu, no to te województwa muszą mieć niezależność finansową. I takie rozwiązanie w gruncie rzeczy znaleźliśmy. Mianowicie okazuje się, że tak się szczęśliwie składa, że jeżeli weźmiemy P I T i C I T, to Dochody z tego są z grubsza podobne do tego, ile potrzeba tym województwom z ich nowymi zadaniami, takimi, jakie proponujemy, żeby realizowały. Więc tutaj nikt nikogo nie będzie głodził. Skarb państwa też nie zostanie, nie zostanie pozbawiony dochodów, dlatego że przekazując te podatki na, na poziom lokalny, no to on też przekaże, czy, czy, czy pozbędzie się pewnych obowiązków, tak, które zostaną przekazane na, właśnie na poziom, na poziom lokalny. Natomiast tak, oprócz tego przewidujemy mechanizm, nazwijmy to solidarności, dzięki któremu te województwa, które będą miały niższe dochody budżetowe, jak choćby właśnie to warmińsko-mazurskie, znaczy z własnych, tych z własnych dochodów, będą otrzymywały środki z budżetu państwa, żeby zrekompensować, czyli żeby unikać, uniknąć tych dysproporcji.
Mhm.
Natomiast kluczowe, to, to nie jest kluczowe, to jest ważne, dlatego że rzeczywiście może dojść do jakichś, do jakichś dysproporcji. Natomiast kluczowe w tym wszystkim jest to, że system ubezpieczeń społecznych zostawiamy na poziomie państwa centralnego, a to jest ten podstawowy mechanizm solidarności, jaki funkcjonuje w Polsce. I to jest też coś, z czego powinniśmy być dumni, bo mamy całkiem nieźle funkcjonujący system zabezpieczeń społecznych, ochrony zdrowia i tak dalej, i tak dalej. Ja wiem, że to może brzmieć paradoksalnie, ale <laughs> wie pan, malutka dygresja znowu, dobra? Stany Zjednoczone wydają dwanaście i pół tysiąca dolarów na każdą osobę rocznie na służbę zdrowia, szeroko rozumianą, wszystko razem, publiczne, prywatne i tak dalej. My wydajemy niewiele ponad trzy tysiące. A jeżeli chodzi o takie szeroko rozumiane rezultaty generowane przez służbę zdrowia, to mamy bardzo podobne z Amerykanami, czyli długość życia, śmiertelność niemowląt i tak dalej, i tak dalej. Czyli nie, my mamy całkiem przyzwoitą służbę zdrowia w, w porównaniu z wieloma innymi państwami. Bo pogadajcie, pogadajcie z Brytyjczykami. Dobra, czyli krótko mówiąc, najważniejszym systemem zabezpieczenia czy zabezpieczenia solidarności społecznej są właśnie ubezpieczenia społeczne. One są o tyle do tego znakomite, że one faktycznie przekazują pieniądze tym, którzy potrzebują. Czyli jak ktoś zachoruje, no to, to, to po prostu ten, to po prostu dostaje darmową służbę zdrowia. Jeżeli ktoś zostanie, no nie wiem, ulegnie wypadkowi, no to, to dostaje rentę. Czyli pieniądze są zbierane na poziomie centralnym i trafiają do jednostek, których najbardziej potrzebują, bez względu na to, w jakim województwie te jednostki mieszkają.
Mhm.
A w jaki sposób impulsem do rozwoju gospodarczego miałoby być właśnie to, ta, ta decentralizacja na poziomie też gospodarczym, na poziomie wolności, jaką ci wojewodowie samorządowi mieliby mieć, czy, czy senaty wojewódzkie miałyby mieć, jeśli chodzi o przyciąganie, nie wiem, inwestorów czy inwestowanie?
Więc tak, może jedna, jedna sprawa to są znowu kwestie fiskalne. Mianowicie my postulujemy, żeby województwa miało, miały możliwość swobodnego kształtowania wielu podatków, w tym w podatku C I T i P I T, ale również podatku od nieruchomości, na przykład wprowadzenia podatku katastralnego, a nawet wykorzystania środków transferowych z budżetu, takich jak, nie wiem, teraz już osiemset plus, na inne cele niż bezpośrednie transfery do, do rodzin, prawda? Czyli oczywiście to, to jest obwarowane szeregiem warunków, które musiałyby spełnić te województwa, żeby, żeby przekierować ten strumień pieniędzy na cele inne niż bezpośrednie transfery do jednostek. Natomiast jest to możliwe w naszym systemie. Podobnie możliwe jest podniesienie podatku P I T, podobnie możliwe jest podniesienie podatku C I T, wprowadzenie podatku katastralnego, radykalne podniesienie różnych opłat. Na co, na co się nie zgadzamy, to na taki race to the bottom, prawda, wyścig do dna, czyli zmniejszanie, konkurencja podatkowa, krótko mówiąc. Niemożliwe byłoby coś takiego, żeby na przykład, nie wiem, województwo opolskie sobie wymyśliło, że będzie rajem podatkowym i przyciągnie zamożnych Polaków i, i duże firmy niskimi podatkami. Więc tam są zabezpieczenia, które to akurat uniemożliwiają. Ja mogę o szczegółach opowiedzieć, jeśli, aczkolwiek wydaje mi się, że najważniejsze jest po prostu powiedzieć, że nie, że są takie zabezpieczenia, że race to the bottom jest, jest niemożliwy. Więc to jest jedna rzecz, polityka, polityka fiskalna. Ale druga rzecz to jest oczywiście po prostu polityka gospodarcza szeroko rozumiana, na przykład polityka przemysłowa. No, różne regiony Polski mają różne silne strony, które można wykorzystać, prawda? No, jednym, jednym z kluczowych konceptów są, no więc rozwój odbywa się często na poziomie klastrów, a nie na poziomie gospodarki narodowej. No i te klastry mogą być bardzo różne, one mogą być oparte na zupełnie różnych nawet zasadach, wartościach.
Ja bym powiedział tak, że ewidentnie mamy, mamy różne wartości w różnych regionach Polski. Ja na przykład inwestowałem w Podkarpackiem, inwestowałem w, w zachodniej Polsce i chwilę mi zajęło, żeby się nauczyć, że ludzie po prostu inne rzeczy cenią i w oparciu o inne wartości można budować dobrą firmę. Nie trzeba, nie trzeba wcale wszystkim narzucać tego samego. Można w oparciu o te bardziej rodzinne wartości, bardziej takie wspólnotowe na poziomie niedużej wspólnoty, można zbudować fajną firmę w Przemyślu. Natomiast zupełnie, w oparciu o zupełnie inne, inne wartości się buduje firmę, no powiedzmy w tym dolnośląskim czy, czy opolskim. Jestem absolutnie przekonany, że, że to tak samo funkcjonuje na, na poziomie polityki gospodarczej prowadzonej przez, przez samorządy. Czyli proszę popatrzeć, bo to też ciekawe, prawda? Ile jest, ile jest rodzinnych firm na poł- w południowo-wschodniej Polsce? O, i to są firmy, które odnoszą ogromne sukcesy, nie tylko w Polsce, ale wręcz w Europie, na świecie. Także można, jak najbardziej. Można, nie, nie, nie trzeba walczyć z wartościami, którym ludzie hołdują. Wprost przeciwnie, trzeba je wykorzystać do tego, żeby zbudować czy to dobrą firmę, czy dobry region.
Mhm. Socjologowie przy kolejnych wyborach y, mówią, że nie tylko ma w, jednym z czynników, y, który wpływa, y, to jest głosowanie portfelem, czyli to, czy jakiś rządzący, którzy odchodzą albo którzy mają przyjść, albo ci, którzy są i chcemy, żeby zostali, doprowadzili do tego, że nasz portfel jest grubszy, chudszy, taki sam. Jak państwo by przekonali, czy jakie widzicie szanse na to, żeby przekonać ludzi do, do tego, żeby zagłosowali za, za tym pomysłem, zagłosowali za taką decentralizacją i żeby im powiedzieć, że tutaj jest właśnie szansa dla, dla waszych portfeli, dla tego, żeby mieszkaniec czy Dolnośląskiego, czy Podkarpackiego zarobił na tym, zyskał i żeby żył zgodnie ze swoimi wartościami. No bo tak jak pan powiedział, te wartości są różne w, w, w różnych częściach Polski.
Tak. Znaczy tak trochę zaszyte w pana pytaniu jest założenie, że to właśnie te względy portfelowe, czy grubości portfela będą decydowały o tym, czy ta nasza koncepcja zyska uznanie.
No, myślę, że będą jednym z czynników.
My myślimy, na pewno, na pewno, no właśnie. Więc my, my myślimy o tym troszkę inaczej, że głównym celem tej, te, tego, tego pomysłu, czy tego przedsięwzięcia, tej, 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 tej zmiany jest to, żeby zniwelować efekty Polaryzacji, po to, żebyśmy się nie spierali o, za przeproszeniem, duperele na poziomie centralnym, tylko zostawili większość rzeczy regionom, które mogą dalece bardziej profesjonalnie i praktycznie, może profesjonalnie, praktycznie, mniej ideologicznie się tymi rzeczami zająć. Wracając do tej Dolnej Odry, na przykład, ja mogę sobie z łatwością wyobrazić, że gdyby powstawał Park Narodowy, powiedzmy, Pogórza Przemyskiego, pięknego regionu, i o tym decydowałoby, decydowałyby władze regionalne, to, to w ogóle nie byłaby ideologiczna kwestia. Rozmawiano było o praktycznych konsekwencjach tego, czy to jest dobre dla ludzi, czy to jest złe dla ludzi, czy to ogranicza możliwość zarabiania pieniędzy, czy to przyciągnie turystów, czy nie. I, i nie, tak, nawet gdyby ten park nie powstał, choć wcale bym się nie zdziwił, gdyby powstał, bo wtedy to byłby nasz park, wtedy to byłby nasz podkarpacki, przemyski park. No ale nawet jeśli by nie powstał, to nie dlatego, że to byłyby, to byłby jakiś spór między lewakami a prawakami. Ja przepraszam, bo ja teraz to chyba trochę odjechałem. Pana pytanie dotyczyło...
No, pytanie dotyczyło, jak, jak przekonać, czy, czy widzicie szansę w przekonaniu obywateli, jeśli chodzi o ich portfele, że to rozwiązanie też jest dobre?
Proszę mi przypomnieć. A, jak przekonać, tak, przepraszam, tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. Tak, więc tak, więc po pierwsze my adresujemy szersze problemy, nie tylko kwestie gospodarcze, to jest to po pierwsze, tak? Po drugie uważamy, że realizacja dobrego życia, takiego jakie, jak, jak ludzie sobie je wyobrażają, może się odbić nawet kosztem grubości portfela. Ale po trzecie wreszcie my wcale nie uważamy, że te strategie gospodarcze, które będą realizowane powiedzmy przez mniej, nie wiem, progresywne czy bardziej progresywne regiony, że one w naturalny sposób, w oczywisty sposób, czy powiedzmy liberalne, czy bardziej, czy bardziej społeczne, że jedne czy drugie dadzą lepsze efekty gospodarcze. To tego po prostu naprawdę zwyczajnie nie wiadomo. Są kraje z wysokimi podatkami i znakomitą stopą życiową i szybkim wzrostem gospodarczym i takie z niskimi i, i, i tak dalej. I tutaj kluczową kwestią jest po prostu możliwość eksperymentowania. Sprawdźmy, spróbujmy, zobaczmy, co działa właśnie w oparciu o te lokalne wartości, w oparciu o te lokalne uwarunkowania, silne, słabe strony, prawda? E, zobaczmy, które strategie się sprawdzą w poszczególnych województwach, ale co więcej, pozwólmy się tym, pozwólmy się tym województwom uczyć od siebie. Czyli wcale jest absolutnie niewykluczone, że strategia gospodarcza, którą sobie wymyśli tradycyjne katolickie Podkarpacie, że, czyli wynikająca z tych wartości, że ona w swoim praktycznym wymiarze nie zostanie podchwycona przez właśnie to, powiedzmy, to zachodniopomorskie, bo ona po prostu będzie działać. A póki nie próbujemy, póki nie eksperymentujemy, póki nie rozproszymy troszeczkę tej możliwości podejmowania decyzji w tych sprawach, no to sorry, wszystko się odbywa, wszystko się odbywa w oparciu o sztampowe rozwiązania wymyślane w Warszawie, no najczęściej nieskuteczne.
Proszę Państwa, jednym słowem, e, autorzy e, Umówmy się na Polskę zachęcają do tego, żeby spróbować. No właśnie, czy spróbować w gospodarce, czy spróbować w edukacji, ale żeby spróbować e, zmienić i wyciągnąć jak najwięcej i jak najlepiej dla e, nowej umowy społecznej. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Moim i Państwa gościem był Jacek Giedroyć, inkubator umowy społecznej, przedsiębiorca.
Partnerem programu jest Credit Agricole, Twój bank pełen korzyści.